Kim Kardashian, czyli no taka magnatka show biznesowa nowego pokolenia i Lewis Hamilton.
Magnatka show biznesowa, jak to brzmi.
Widzicie, jak można ładnie ją określić, żeby być kulturalnym.
Przepięknie.
No i Lewis Hamilton, czyli brytyjski kierowca Formuły 1, siedmiokrotny mistrz świata. No mówi się, że mają się ku sobie i zaczęli się spotykać.
Przed laty związane z Nicole Scherzinger, z tą Nicole z Pussycat Dolls.
Z Pussycat Dolls.
Tak.
Tak. Podobny typ urody, jak Kim Kardashian.
Podobny typ, w sumie już długo też jest singlem, bo on się z Nicole rozstał już chyba 10 lat temu, więc to już dawna historia. No i zaczęło się od tego, że mimo, że Lewis i Kim znają się od lat, pierwsze gdzieś tam wpisy o ich wspólnej znajomości są już tam do 10 lat temu gdzieś tam wpisywane, to pojechali razem na Sylwestra do Aspen, na imprezę, którą robiła Kate Hudson. I tam faktycznie byli razem widziani. Osoby, które były na imprezie, komentowały, że widać było trochę większą.
Jacuś, przepraszam, masz syndrom chyba pierdzącego mikrofonu.
<laughs> Mamy dla ciebie mikrofon
Przepraszam,
Tak?
nowy.
Czy coś mi tutaj trzeszczy?
że to powiedziałem, ale o, teraz.
Wiesz co, chyba tutaj nawet w naszym studiu jest zimno.
Słuchajcie, tak, zima jest, telewizja na żywo, ja w końcu z tłoczkiem w ręku.
<laughs> Mamy mrozy na łączeniu. <laughs> Tak.
Tak, kontynuując, byli w Aspen na Sylwestrze u Kate Hudson, tam mieli się ku sobie, no i potem osoby z grona zainteresowanych widziały, że umówili się w bardzo takiej znanej, bogatej willi Wielkiej Brytanii, gdzie Kim właśnie zapakowała się w 8 walizek, żeby weekend z Lewisem Hamiltonem spędzić.
Tam walizek. Rozumiesz?
Nigdy nie będę już narzekał na swoją żonę.
Prawda?
Ale słuchajcie, jeszcze ona odrzutowcem, on śmigłowcem, więc wszyscy drogą powietrzną na tą randkę przybyli, więc naprawdę no randka droga.
Doceń. Strasznie droga randka, powiem ci.